W dniu wczorajszym, to jest ósmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, w godzinach popołudniowych zostaliśmy powiadomieni, e, o tym, że w rejonie, e, miejscowości Krzywa Góra, powiat Namysłów, w lesie, w kompleksie leśnym płonie samochód. Em, Potwierdzono, że w samochodzie, e, znajdowały się zwłoki dwóch osób. E, Na tą chwilę wszczęto w dniu dzisiejszym śledztwo, e, pod kątem przestępstwa nieumyślnego spowodowania śmierci. Natomiast trwają również czynności, badania zmierzające do identyfikacji osób ujawnionych w tym samochodzie i do, do identyfikacji samego samochodu. Na tą chwilę nie mamy powodów, aby twierdzić, em, w ogóle, że w zdarzeniu brały udział, e, osoby trzecie. Dlatego wszczęto śledztwo, y, pod kątem nieumyślnego spowodowania śmierci, a dopiero przeprowadzane badania i przeprowadzane czynności, miejmy nadzieję, pozwolą nam na ustalenie, co tak naprawdę wydarzyło się i, y, co było powodem, y, pożaru. E, Sekcja zwłok zaplanowana została wstępnie na dzień jutrzejszy, to jest na piątek. W wyniku sekcji zwłok powinniśmy uzyskać informację o przyczynie zgonu obydwu tych osób, o, ym, tym, jaka jest płeć tych osób, a dalsze badania, badania D N A będą mogły dopiero nam potwierdzić, y, tożsamość osób. Na tą chwilę pochodzenie tych osób jest, może być tylko przypuszczeniem. E, W samochodzie, przy samochodzie nie znaleziono żadnych dokumentów z tego powodu, że samochód spłonął, wszystko co znajduje się w samochodzie również. W związku z tym żadnych dokumentów nie ujawniono i dlatego też nie mogę, y, potwierdzić tożsamości tych osób, nie mogę potwierdzić pochodzenia tych osób.